Jerzy Stuhr, urodzony 18 kwietnia 1947 roku w Krakowie, od najmłodszych lat wykazywał zainteresowanie światem sztuki i teatru. Jego dzieciństwo przypadło na powojenne lata, w czasach, gdy Polska podnosiła się z ruin po II wojnie światowej, a życie codzienne było pełne wyzwań. Dorastał w rodzinie, która ceniła edukację i kulturę, co niewątpliwie wpłynęło na jego późniejsze wybory zawodowe. Jego ojciec był nauczycielem, a matka zajmowała się domem, ale także interesowała się literaturą i sztuką, dzięki czemu Jerzy od najmłodszych lat miał kontakt z książkami, teatrem i muzyką. Już jako dziecko wykazywał niezwykłą wrażliwość emocjonalną, łatwo angażując się w odgrywanie ról podczas szkolnych przedstawień i zabaw teatralnych z rówieśnikami. Młodość Stuhra przypadła na czas, kiedy w Polsce rozwijała się kultura filmowa i teatralna, a Kraków, jego rodzinne miasto, był centrum intelektualnym i artystycznym kraju. W młodzieńczych latach Jerzy często odwiedzał krakowskie teatry, gdzie obserwował występy aktorów i uczył się obserwacji ludzkich emocji, co później stało się jego znakiem rozpoznawczym w sztuce aktorskiej. Jako nastolatek często bywał w kinie studyjnym, gdzie poznawał zarówno klasyczne dzieła polskiego kina, jak i filmy zagraniczne, które wówczas rzadko docierały do Polski. Te doświadczenia nie tylko poszerzały jego horyzonty, ale także kształtowały jego wyobraźnię artystyczną. Edukacja szkolna Jerzego była staranna i wszechstronna. W szkole podstawowej wyróżniał się nie tylko w naukach humanistycznych, ale również w sztukach plastycznych i literackich. Jego nauczyciele szybko zauważyli talent chłopca do wyrażania emocji i interpretacji tekstów literackich, co w przyszłości miało zaowocować jego zdolnością do tworzenia skomplikowanych i głęboko humanistycznych postaci scenicznych i filmowych. W wieku kilkunastu lat Stuhr już wiedział, że aktorstwo będzie jego drogą życiową, choć nie od razu miał pełną świadomość, że stanie się jednym z najbardziej rozpoznawalnych i cenionych aktorów w Polsce. Rodzina Stuhra wspierała jego artystyczne zainteresowania, choć początkowo nie wszyscy rozumieli, że młody Jerzy pragnie życia na scenie i w świecie filmu. Jednak jego determinacja i pasja były na tyle silne, że nawet sceptyczni członkowie rodziny stopniowo zaczęli akceptować jego wybór. W tym okresie młody aktor rozwijał także umiejętności językowe i interpersonalne, ucząc się dyscypliny i odpowiedzialności, które później stały się fundamentem jego pracy zawodowej. Po ukończeniu szkoły średniej Jerzy Stuhr podjął decyzję o kontynuowaniu edukacji artystycznej. W 1975 roku wstąpił na Krakowską Państwową Wyższą Szkołę Teatralną, gdzie rozpoczął studia aktorskie.
Były to lata intensywnej nauki, w których młody Stuhr szlifował warsztat aktorski, poznawał klasyczne i współczesne techniki teatralne, a także rozwijał swoją wrażliwość emocjonalną. Wśród profesorów i mentorów Jerzego znaleźli się wybitni pedagodzy, którzy potrafili wydobyć z młodych aktorów zarówno techniczne umiejętności sceniczne, jak i głębokie rozumienie psychologii postaci. To właśnie wtedy Stuhr ukształtował swój charakterystyczny styl gry, pełen autentyczności, subtelnych gestów i prawdziwego oddania emocjom. Podczas studiów Jerzy Stuhr zaczął także interesować się filmem. Choć teatr był jego pierwszą miłością, już wtedy dostrzegał potencjał medium filmowego w opowiadaniu historii i oddziaływaniu na widza. Współpracował z kolegami nad krótkimi formami teatralnymi i filmowymi, eksperymentując z różnymi stylami gry, co pozwoliło mu rozwijać elastyczność aktorską i wszechstronność. Jego wczesne doświadczenia w pracy z kamerą i sceną zbudowały solidne podstawy pod przyszłą karierę, która miała objąć zarówno teatr, jak i kino. W tym czasie Jerzy Stuhr stał się również aktywnym uczestnikiem krakowskiego życia artystycznego. Uczestniczył w warsztatach teatralnych, spotkaniach literackich i przeglądach filmowych, nawiązując kontakty z twórcami i artystami, którzy w przyszłości odegrają kluczową rolę w jego karierze. Jego wczesne lata były więc nie tylko okresem nauki, ale również budowania sieci kontaktów i zdobywania doświadczeń, które pozwoliły mu zrozumieć złożoność świata artystycznego i przygotować się do roli aktora i twórcy o wielkiej wrażliwości oraz społecznej świadomości. Wczesne życie Jerzego Stuhra było pełne pasji, ciekawości świata i determinacji. Dzieciństwo spędzone w Krakowie, kontakt z kulturą, literatura i teatr ukształtowały jego artystyczną wrażliwość i pragnienie opowiadania historii. Studia w Państwowej Wyższej Szkole Teatralnej były naturalnym krokiem w kierunku realizacji marzeń, a doświadczenia zdobyte w młodości stanowiły fundament jego późniejszego sukcesu na scenie i w kinie. Już wtedy można było dostrzec cechy, które w przyszłości uczynią z niego aktora niezwykle cenionego zarówno przez krytyków, jak i przez publiczność, człowieka, dla którego sztuka była nie tylko zawodem, ale przede wszystkim powołaniem. Jerzy Stuhr swoją zawodową karierę rozpoczął od teatru, który od zawsze był jego pierwszą miłością. Już w czasie studiów w Państwowej Wyższej Szkole Teatralnej w Krakowie dał się poznać jako aktor niezwykle wszechstronny, potrafiący zarówno wywołać śmiech, jak i wzruszyć do łez.
Po ukończeniu studiów w 1970 roku Stuhr rozpoczął pracę w krakowskich teatrach dramatycznych, gdzie szybko zyskał uznanie za swój talent, precyzję w kreowaniu postaci oraz naturalność gry scenicznej. W krótkim czasie stał się jednym z najbardziej obiecujących młodych aktorów swojego pokolenia. W teatrze Jerzy Stuhr szczególnie wyróżniał się interpretacjami klasycznych dramatów, w tym Szekspira i Moliera, ale także współczesnych autorów polskich i zagranicznych. Jego umiejętność łączenia subtelnego humoru z głęboką analizą psychologiczną postaci sprawiała, że jego role były pełne życia i autentyczności. Wielokrotnie był chwalony za umiejętność tworzenia postaci wielowymiarowych, które oddziałują na widza zarówno intelektualnie, jak i emocjonalnie. Teatr stał się dla niego miejscem eksperymentów i poszukiwań artystycznych, które później przeniósł na ekran filmowy. Pierwsze kroki w filmie Jerzy Stuhr stawiał na początku lat 70., współpracując z czołowymi reżyserami polskiego kina. Jego debiut filmowy przyciągnął uwagę krytyków ze względu na świeżość i naturalność, z jaką potrafił oddać emocje bohatera. Szybko okazało się, że jego talent aktorski doskonale sprawdza się w medium filmowym, co pozwoliło mu rozwinąć karierę zarówno w kinie artystycznym, jak i popularnym. Stuhr potrafił płynnie przechodzić między dramatem a komedią, co czyniło go niezwykle uniwersalnym aktorem, zdolnym do podejmowania najbardziej wymagających wyzwań scenicznych i filmowych. W latach 80. i 90. Jerzy Stuhr stał się jednym z najbardziej rozpoznawalnych aktorów w Polsce. Kreacje w filmach Andrzeja Wajdy, Krzysztofa Kieślowskiego i Agnieszki Holland przyniosły mu nie tylko sławę, ale także liczne nagrody i wyróżnienia. Współpraca z wybitnymi reżyserami pozwoliła mu rozwijać warsztat aktorski i podejmować role wymagające głębokiego zrozumienia psychologii człowieka. Stuhr był znany z tego, że przygotowując się do roli, poświęcał wiele czasu na analizę scenariusza, rozmowy z reżyserem i dogłębne studiowanie charakteru postaci. To właśnie ta staranność i profesjonalizm uczyniły go jednym z najbardziej cenionych aktorów swojego pokolenia. Oprócz pracy aktorskiej Jerzy Stuhr zaczął także rozwijać karierę reżyserską. Już w latach 80. zadebiutował jako reżyser teatralny i filmowy, pokazując, że jego talent nie ogranicza się wyłącznie do gry aktorskiej. Jako reżyser potrafił wydobyć z aktorów pełnię emocji i autentyczności, tworząc dzieła, które były zarówno artystycznie wartościowe, jak i odbierane pozytywnie przez publiczność. Jego doświadczenie jako aktora pozwalało mu doskonale rozumieć potrzeby i możliwości artystyczne obsady, co przekładało się na wyjątkową atmosferę pracy na planie i scenie. W późniejszych latach Jerzy Stuhr kontynuował karierę aktorską, zdobywając serca widzów kolejnymi rolami filmowymi i teatralnymi. Jego charakterystyczny sposób interpretacji postaci, łączenie wrażliwości, humoru i głębokiego humanizmu stał się jego znakiem rozpoznawczym. Wielokrotnie nagradzany za swoje role, Stuhr stał się ikoną polskiego kina i teatru, a jego nazwisko kojarzone jest z najwyższą klasą aktorską, profesjonalizmem oraz zaangażowaniem w sztukę. Nie sposób pominąć także działalności dydaktycznej Jerzego Stuhra. Wieloletnie doświadczenie sceniczne i filmowe przekazywał młodszym pokoleniom aktorów, prowadząc warsztaty i wykłady w szkołach teatralnych. Jego podejście do nauki aktorstwa łączyło w sobie rygor techniczny, kreatywność i empatię, co czyniło go mentorem niezwykle cenionym w środowisku artystycznym. Studenci często podkreślali, że Stuhr potrafi inspirować do poszukiwania własnego głosu scenicznego, a jego wskazówki pomagają rozwijać zarówno warsztat, jak i wrażliwość emocjonalną. Kariera Jerzego Stuhra to imponująca droga od młodego, utalentowanego aktora krakowskiego po uznanego artystę, którego role filmowe i teatralne zapisują się w historii polskiej kultury. Jego wszechstronność, wrażliwość oraz profesjonalizm sprawiają, że każda rola, którą przyjmuje, staje się wyjątkowym doświadczeniem zarówno dla widza, jak i dla samego twórcy. Stuhr pozostaje symbolem polskiego kina i teatru, inspirując kolejne pokolenia aktorów i miłośników sztuki. Życie prywatne Jerzego Stuhra od zawsze budziło ogromne zainteresowanie mediów i publiczności, choć aktor starał się zachować w tej sferze pewną dyskrecję. Jego życie rodzinne i uczuciowe odgrywało ważną rolę w kształtowaniu jego osobowości oraz wyborów artystycznych. Stuhr od wczesnych lat młodzieńczych szukał równowagi między intensywnym życiem zawodowym a stabilnością rodzinną, zdając sobie sprawę, że to właśnie bliscy ludzie są fundamentem jego wewnętrznego spokoju i twórczej energii. Jerzy Stuhr w młodości związał się z kobietą, która podzielała jego pasję do sztuki, co pozwoliło mu rozwijać karierę przy wsparciu partnerki rozumiejącej specyfikę życia artysty. W ich związku dominowało wzajemne zrozumienie i wspólne zainteresowania kulturą oraz teatrem, co często stanowiło inspirację do twórczych przedsięwzięć.
W tym czasie Stuhr uczył się, jak łączyć życie prywatne z publicznym, balansować pomiędzy wymaganiami pracy aktora a potrzebami rodziny. Małżeństwo Jerzego Stuhra było dla niego źródłem stabilności, choć jak każdy związek wymagało kompromisów i cierpliwości. Aktor wielokrotnie podkreślał, że bliskie relacje są dla niego źródłem inspiracji i motywacji do pracy. To dzięki rodzinie Stuhr mógł zachować dystans do medialnego świata showbiznesu, który często bywał wrogi i pełen napięć. Rodzina dawała mu poczucie bezpieczeństwa, a jednocześnie przestrzeń do refleksji nad własnym życiem i rolami, które odgrywał na scenie i ekranie. Jerzy Stuhr i jego partnerka doczekali się dzieci, które stały się centrum ich życia prywatnego. Wychowanie dzieci aktor traktował z ogromną odpowiedzialnością, starając się zapewnić im normalne, pełne miłości dzieciństwo, z dala od zgiełku medialnego. Mimo że Stuhr jest osobą publiczną, zawsze starał się chronić życie prywatne swoich dzieci, dbając o ich prywatność i umożliwiając im rozwój w własnym tempie. Dla Stuhra rodzina była miejscem, w którym mógł odpocząć i odzyskać siły po wymagającej pracy artystycznej. Miłość w życiu Jerzego Stuhra była również źródłem inspiracji do tworzenia. Aktor często przyznawał, że doświadczenia osobiste, zarówno te radosne, jak i bolesne, przenosi na swoje role, dodając im głębi i autentyczności. Relacje miłosne, rodzinne i przyjacielskie wpływały na jego postrzeganie świata, co widać w sposobie, w jaki odgrywa postaci na scenie i ekranie, zawsze z pełnym zaangażowaniem emocjonalnym. Jednym z kluczowych momentów w życiu prywatnym Stuhra była tragedia z 2023 roku, która wywarła ogromny wpływ na jego życie osobiste. Choć szczegóły pozostawały przez długi czas prywatne, wiadomo było, że wydarzenie to wymagało od aktora nie tylko siły emocjonalnej, ale także refleksji nad wartościami i priorytetami. Po tym dramatycznym okresie Stuhr starał się chronić rodzinę przed nadmierną uwagą mediów, jednocześnie szukając sposobu na pogodzenie życia osobistego z karierą i publicznymi zobowiązaniami. Pomimo trudnych doświadczeń Jerzy Stuhr pozostawał oddany rodzinie. Jego relacje z partnerką i dziećmi charakteryzowały się ciepłem, wzajemnym wsparciem i głęboką lojalnością. Aktor zawsze podkreślał, że to właśnie dzięki rodzinie był w stanie przetrwać trudne momenty w życiu zawodowym i osobistym. To w niej znajdował spokój i możliwość refleksji nad sobą oraz światem. Stuhr wielokrotnie zaznaczał, że w jego życiu miłość nie jest jedynie uczuciem romantycznym, ale także odpowiedzialnością i zaangażowaniem w życie drugiego człowieka.
Rodzina była dla niego nie tylko źródłem szczęścia, ale też miejscem, w którym mógł się rozwijać jako człowiek i artysta. Te doświadczenia prywatne, zarówno te szczęśliwe, jak i trudne, odzwierciedlają się w autentyczności jego kreacji scenicznych i filmowych, czyniąc go aktorem, którego rola zawsze wywołuje emocje widza. Życie rodzinne i uczuciowe Jerzego Stuhra stanowi fundament jego osobowości i twórczości. To dzięki miłości, wsparciu partnerki i dzieci aktor potrafi balansować między światem medialnym a prywatnym, znajdując siłę do dalszej pracy artystycznej. Tragedie i wyzwania nie złamały go, wręcz przeciwnie. Uczyniły bardziej wrażliwym i pełnym empatii, co nieustannie przekłada się na jego artystyczne sukcesy. Jerzy Stuhr po 3 latach w końcu zabrał głos w sprawie swojego małżeństwa po tragedii z 2023 roku. Nie jest przesadą. Rzeczywiście, aktor przez długi czas milczał, nie komentując w mediach prywatnych dramatów, które dotknęły jego życie rodzinne. Dopiero po 3 latach od tamtego tragicznego wydarzenia Stuhr zdecydował się publicznie odnieść do sytuacji, co wzbudziło ogromne zainteresowanie zarówno wśród mediów, jak i fanów. Jego wypowiedź była długo wyczekiwana, ponieważ przez lata panowało wiele spekulacji i plotek, które często nie oddawały prawdziwej natury jego życia prywatnego. Tragedia, która wydarzyła się w 2023 roku, była wydarzeniem dramatycznym i wstrząsającym dla aktora oraz jego rodziny. Choć szczegóły pozostawały przez długi czas prywatne, wiadomo było, że wydarzenie miało ogromny wpływ na jego życie osobiste i emocjonalne. Przez wiele miesięcy Stuhr ograniczał kontakt z mediami, koncentrując się na rodzinie i przetwarzaniu własnych emocji. Taka decyzja nie była zaskoczeniem. Aktor od zawsze cenił prywatność i świadomie oddzielał życie zawodowe od osobistego. W rozmowie z dziennikarzami, która odbyła się dopiero po 3 latach od tragedii, Jerzy Stuhr podkreślił, że milczenie było potrzebne, aby pogodzić się z wydarzeniami i w pełni zrozumieć ich konsekwencje. Czasami trzeba przejść przez własny ból w ciszy, aby móc później spojrzeć na wszystko z dystansem i spokojem, powiedział aktor. Jego słowa pokazały dojrzałość emocjonalną oraz umiejętność refleksji nad życiem, co jest cechą charakterystyczną nie tylko dla jego ról, ale i osobistego życia. Stuhr otwarcie mówił również o wpływie tragedii na jego małżeństwo. Przyznał, że trudne wydarzenia były testem dla relacji z partnerką, wymagającym od obu stron ogromnej wytrwałości i wzajemnego wsparcia. Aktor wyraził wdzięczność wobec bliskich, którzy pozostali przy nim w najtrudniejszych chwilach, oraz podkreślił, że mimo bólu i przeciwności rodzina pozostała fundamentem jego życia.
To, co przeszliśmy razem, nauczyło mnie szacunku, cierpliwości i tego, jak ważna jest prawdziwa bliskość w związku, dodał Stuhr. W kontekście medialnym wypowiedź aktora była wyjątkowo szczera. Po latach spekulacji i domysłów wreszcie mogliśmy usłyszeć prawdziwe słowa osoby, której dotknęła tragedia. Stuhr nie unikał trudnych tematów. Mówił o strachu, poczuciu utraty oraz o tym, jak wydarzenia z 2023 roku wpłynęły na jego emocje i sposób patrzenia na życie. Publiczne przyznanie się do swoich uczuć, a jednocześnie zachowanie szacunku dla prywatności rodziny świadczyło o jego klasie i wrażliwości. Co ważne, aktor podkreślił, że milczenie nie oznaczało braku reakcji czy obojętności. Wręcz przeciwnie. Czas spędzony na prywatnej refleksji pozwolił mu zrozumieć siebie i swoje potrzeby, a także nadać sens temu, co się wydarzyło. Wypowiedź Stuhra była więc zarówno formą katarsis, jak i próbą uporządkowania życia po dramatycznych wydarzeniach. Reakcje fanów i mediów były natychmiastowe. W sieci pojawiły się liczne komentarze wyrażające wsparcie dla aktora oraz podziw dla jego odwagi i szczerości. Wielu zauważyło, że Jerzy Stuhr, mimo upływu lat i doświadczenia dramatycznych sytuacji, wciąż potrafi przekazać prawdziwe emocje i być autentyczny zarówno na ekranie, jak i w życiu prywatnym. Jerzy Stuhr po 3 latach rzeczywiście zabrał głos w sprawie wydarzeń z 2023 roku, ujawniając refleksję na temat swojego małżeństwa, rodziny i osobistej drogi do pogodzenia się z tragedią. Jego słowa były wyrazem dojrzałości, wrażliwości i szacunku dla bliskich, a jednocześnie pozwoliły publiczności zrozumieć, że życie aktora, choć pełne sukcesów, bywa również pełne wyzwań, bólu i potrzebnej refleksji. Patrząc na życie Jerzego Stuhra w całości, można śmiało stwierdzić, że jest ono historią niezwykłego człowieka, który potrafił połączyć pasję artystyczną z wrażliwością emocjonalną i oddaniem rodzinie. Od dzieciństwa spędzonego w Krakowie, przez lata nauki i pierwsze kroki w teatrze, po rozkwit kariery filmowej i teatralnej, Stuhr zawsze pozostawał wierny swoim wartościom i głębokiemu poczuciu estetyki oraz humanizmu. Wczesne lata, opisane w pierwszym rozdziale, ukazały chłopca zafascynowanego literaturą, teatrem i kulturą, którego talent szybko został dostrzeżony przez nauczycieli i bliskich. Już wtedy zarysowywały się cechy, które później miały uczynić go jednym z najwybitniejszych aktorów polskiego kina i teatru. Wrażliwość, empatia, pasja i determinacja.
Jego wczesna edukacja oraz kontakty z kulturą krakowską były fundamentem, na którym zbudował późniejsze sukcesy artystyczne. Kariera zawodowa, rozwinięta w drugim rozdziale, to imponująca droga od młodego aktora teatralnego po uznanego twórcę filmowego i reżysera. Stuhr potrafił balansować pomiędzy dramatem a komedią, teatrem a kinem, tworząc kreacje wielowymiarowe, które angażowały widza i zapadały w pamięć. Jego współpraca z wybitnymi reżyserami, takimi jak Andrzej Wajda, Krzysztof Kieślowski czy Agnieszka Holland, pozwoliła mu rozwinąć warsztat i zdobyć uznanie krytyków oraz publiczności. Równocześnie aktor angażował się w pracę dydaktyczną, dzieląc się doświadczeniem z młodymi aktorami i pozostawiając trwały ślad w środowisku teatralnym. Życie prywatne i rodzina, omówione w trzecim rozdziale, były dla Stuhra fundamentem równowagi i źródłem inspiracji. Partnerka i dzieci były dla niego oparciem w trudnych momentach, a także motywacją do tworzenia ról pełnych emocji i prawdy. Tragedia z 2023 roku, która na długo odcięła go od mediów i publicznych wypowiedzi, była dramatycznym sprawdzianem dla jego małżeństwa i życia rodzinnego. Stuhr po 3 latach od tego wydarzenia odważył się zabrać głos, co zostało opisane w rozdziale 4. Jego szczera, dojrzała i pełna empatii wypowiedź pokazała, że nawet w obliczu dramatycznych doświadczeń możliwe jest pogodzenie się z rzeczywistością i zachowanie szacunku oraz miłości wobec najbliższych. Wypowiedź Stuhra po tragedii z 2023 roku nie tylko potwierdziła tytuł artykułu, ale także pokazała, że aktor potrafi znaleźć siłę w rodzinie i w sobie, aby spojrzeć na trudne wydarzenia z dystansem i refleksją. Jego życie i twórczość to dowód na to, że prawdziwa sztuka wynika z doświadczenia, wrażliwości i umiejętności przetwarzania emocji. Aktor łączy talent sceniczny z głębokim humanizmem, co sprawia, że każda jego rola jest autentyczna i poruszająca. Historia Jerzego Stuhra jest inspiracją zarówno dla młodych aktorów, jak i dla publiczności, pokazując, że w życiu artysty równie ważne co sukcesy zawodowe są wartości rodzinne, miłość, cierpliwość i refleksja nad własnym życiem. Stuhr udowodnił, że można być nie tylko wybitnym aktorem, ale także człowiekiem wrażliwym i pełnym empatii. Jego kariera i życie prywatne stanowią spójną całość, w której dramaty i radości, sukcesy i trudności wzajemnie się przenikają, tworząc bogatą, pełną pasji i autentyczności opowieść o człowieku i artyście. Można stwierdzić, że Jerzy Stuhr pozostaje symbolem polskiej sztuki teatralnej i filmowej, człowiekiem, który potrafi poruszać serca widzów a jednocześnie zachować głęboką relację z własną rodziną, będąc przykładem dojrzałości, wrażliwości i odwagi w życiu prywatnym. Jego doświadczenia pokazują, że nawet po dramatycznych wydarzeniach można odnaleźć spokój, sens i siłę do dalszego życia i tworzenia, co czyni Jerzego Stuhra postacią wyjątkową i niepowtarzalną w historii polskiej kultury.